Kochani, ci, co oglądają ten film, będą oglądać ten film na YouTubie, chciałabym powiedzieć, że nagrywam ten filmik tylko dlatego, że bardzo szanuję i kocham, przede wszystkim kocham Romów. To są tak samo normalni ludzie jak Chińczyk, Japończyk czy każdy człowiek, który chodzi po tej ulicy, po tym całym naszym świętym, boskim świecie. E, od dłuższego czasu zakochałam się w kulturze romskiej, kocham taniec, tańczę od jedenastego roku życia, piszę teksty do szuflady. E, kocham przede wszystkim piosenki Tobiego Kinga, jak i piosenki Gianniego, czy, czy wszystkie kawałki e, muzyki romskiej, nie tylko, bo kocham też muzykę arabską, jak Arash, który właśnie teraz za chwilę leci. E, Arash przede wszystkim, bo też go bardzo kocham, bo też pisze bardzo mądre kawałki. E, ale chciałam powiedzieć, że każdy z nas, każdy z nas, przepraszam, muszę przyciszyć, każdy z nas ma prawo do tego, żeby żyć normalnie i każdy jest wolnym człowiekiem i nie pozwolę na to, żeby ktokolwiek źle wypowiadał się na temat Tobiego Kinga czy Gianniego, bo to są moi bracia, nierodzeni bracia, nie biologiczni, ale to są moi bracia, czy też Angelo Trojanek. Wymieniam tutaj wszystkich po kolei. Każdy Rom. Czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. I uważam, że ci, którzy nie szanują czy Afrykańczyków, czy Amerykańczyków, są do dupy, bo to są ludzie i mają prawo żyć. Ale jeśli kiedykolwiek usłyszę, że albo to jest cygan, nie mówimy cygan, on, czy ty, czy ja, urodziliśmy się w takiej i w takiej rodzinie. Ja jestem Polką i tego się nie wstydzę, ale ja kocham Romów i nic tego nie zmieni. Pozdrawiam wszystkich.